Przeżywamy uroczystość Bożego Ciała, Ciała Boga, mistycznego ciała Chrystusa, czyli ciała Kościoła, osobistego ciała Jezusa Chrystusa, ale także i naszego ciała, które przecież ma osiągnąć chwałę, przebywać razem z Bogiem w niebie. Bóg związał nas ze sobą w podwójny sposób. Dał nam ze swego ducha, abyśmy naprawdę mogli żyć, ale też dał nam i ciało, które, można powiedzieć, mocą miłości i swojej mocy wziął w swoje ręce, ukształtował i dał nam jako ludziom, byśmy w tym ciele oddawali Mu należną cześć, należną chwałę, byśmy Go nie poniewierali. Prorok Izajasz powiedział do ludu Izraela: nie poniewierajcie waszego ciała jak szmaty skrwawionej. A żyjemy w epoce, kiedy zaczyna to być aktualne. Ciało to, które Bóg nam dał, może służyć dobru, może służyć złu. Mamy przykład już na początku dzieła stworzenia. Dwaj bracia, Kain i Abel. Jednego ciało służyło dla chwały Boga, a drugi służyło prywacie. Tak daleko, że zabił swojego brata. Znienawidził i zabił swojego brata. Już od początku, po grzechu pierworodnym, to właśnie rozdarcie między dobrem a złem ciągle funkcjonuje. I także w naszym ciele. Ale Bóg nie porzucił nas. Kiedy nadeszła pełnia czasu, miała miejsce tajemnica wcielenia. Bóg tak daleko nas umiłował, że zesłał swojego Syna, że Bóg przyjął ludzkie ciało, aby nam powiedzieć: szanuj to ciało, bo ma być w Królestwie Boga, ma osiągnąć zbawienie, ma być ciałem chwalebnym. I tym razem znowu to ciało znalazło się w dłoniach Boga, ale zostało już ukształtowane jako doskonałe, święte, bez grzechu. To ciało ludzkie Bóg uczynił swoim, tym Bożym ciałem, które jest nam dawane.
Kiedy Bóg nas stwarzał, to nasze ludzkie ciało otrzymało prawdziwą godność. Staliśmy się podobni Bogu, obrazem Boga. Otrzymaliśmy rzeczywiście godność dziecka Bożego. Teraz Bóg postanowił, aby to ciało zostało odnowione w Duchu Świętym. To właśnie w ten sposób Bóg stał się człowiekiem poprzez to tchnienie Ducha Świętego. Ale pewnie nie pamiętasz, że na Chrzcie Świętym Bóg dał ci też Ducha Świętego, żeby to twoje ciało stało się naprawdę dobre, piękne, godne obecności Boga, godne relacji dobrych między ludźmi, między bliźnimi. No właśnie wziął znowu w swoje dłonie Bóg to ciało i nadał mu taką wartość. Myślę, że brakuje ci roztropności, gdy to ciało poniewierasz, gdy to ciało używasz do złych rzeczy, do grzechu, do prywaty, gdy, można powiedzieć, odziewasz je swoimi słabościami, brakami, kiedy nie jesteś sobą, a masz to ciało przecież odziać cnotami i wartościami. Wtedy będziesz prawdziwie człowiekiem, a ciało twoje będzie znowu zjednoczone z Bożym ciałem, bo Duch Święty będzie w tobie przebywał. <clears throat> Masz ostatecznie uczestniczyć w chwale Boga z ciałem, nie tylko duchowo, ale także z własnym ciałem, oczywiście przemienionym, ale z tym ciałem, które masz teraz. Ono jest bardzo ważne, bo Bóg wie, kim ty jesteś. Masz swoją identyfikację. I to ciało dał ci Bóg, żebyś przed Nim był, stał, uczestniczył w tej tajemnicy chwały Bożej. A my tak tym ciałem właśnie często kupczymy. W wieczerniku, jak słyszeliśmy, Jezus wziął chleb i zostawił w tym chlebie swoje chwalebne ciało. Położył je na stole wobec apostołów, uczniów, polecił im, bierzcie i jedzcie, bierzcie, pożywajcie. A potem dał im także kielich swojej krwi, przez którą zawarł nowe przymierze. Krew Jego ciała, także Jego ciała, Jego życia.
Doskonałego, świętego życia. Dał to jako znak przymierza. Dał to wszystko po to, żeby to, co jest Jego, było także Twoje. Rozumiesz to? Dał swoje ciało po to, żeby wszystko, co jest Jego, było także Twoje. Ale czy Ty tego chcesz? Postaw sobie to pytanie. Dzięki temu, że jesteśmy złączeni z ciałem Chrystusa, uczestniczymy w Jego mistycznym ciele, idziemy ku wieczności, właściwą drogą, może tą trudną ścieżką, bo Bóg daje nam swoje ciało, które jest gwarantem życia i zmartwychwstania. Po to zostawił swoje ciało, byśmy je pożywali, byśmy się wewnętrznie przemieniali, umacniali, stawali się naprawdę człowiekiem na wzór, który postawił nam Bóg. Często słyszy się takie zdania, że Bóg nie dba o nas, że nas zostawił, że nie interesuje się światem, że człowiek musi sam się tu borykać na tej ziemi. No i takie tam historyjki nieprawdziwe często słyszymy, czytamy, są opowiadane. A przecież Bóg stał się człowiekiem. Doświadczył wszystkich cierpień i trudności i przeciwności, których my doświadczamy. W tym wszystkim Ojciec był z Nim. My również doświadczamy tych trudności, przeciwności, ale Jezus jest z nami. Nie pamiętamy często o tym. To jest nasza słabość. Ale On jest z nami w sposób może niewidzialny, ale nas rozumie. Uczestniczy w tym, co i naszym jest cierpieniem, albo może inaczej. Pozwala przez nasze doświadczenia i cierpienia uczestniczyć w swoim krzyżu, w swojej chwale. Wie po ludzku, co to jest cierpienie, może bardziej niż my wszyscy razem wzięci. Wie, co to jest smutek, płakał nad grobem Łazarza. Wie, co to jest lęk, pocił się krwawym potem w Ogrójcu. Wie, co to jest umieranie w strasznej męce i boleści na krzyżu. Wszystko to rozumie. Wiesz o tym, że On to rozumie. Rozumie ciebie, ale chce, żebyś popracował nad sobą, żebyś umiał pokonywać swoje braki i słabości razem z Nim. Jest przy tobie.
Może warto pamiętać o jednym. Właśnie po to Jezus zostawił nam swoje ciało eucharystyczne na ołtarzu, żebyśmy stając wobec tej tajemnicy Chrystusa, która jest dla nas, jakby można powiedzieć, w pewnym sensie zakryta. Ale kiedy przyjmujemy Chrystusa, to On nam daje światło, daje nam moc, pozwala nam żyć godnie, przemienia nas, a także i nasze ciało. Co tak naprawdę wydarza się, kiedy przyjmujemy ciało Chrystusa? Jezus zniża się do naszego poziomu, żebyśmy zrozumieli Jego miłość, żebyśmy przyjęli Jego moc, żebyśmy żyli Jego prawdą, żebyśmy byli wolni tak, jak On jest wolny. Tego wszystkiego dla nas chce i wiele innego jeszcze dobra, którym chce nas obdarzyć. Ale po pierwsze, Jezus niezwykle cię szanuje. Nikt cię tak nie szanuje w tym świecie, jak Jezus cię szanuje. Nie wiem, czy to o tym pomyślałeś, ale naprawdę On cię tak szanuje, że sobie nawet nie zdajesz tego sprawy. Przychodzi do ciebie, chce cię obdarzyć wszelkimi darami. Zniżył się do naszego poziomu, bo chce nas przekonać, że jesteśmy godni Jego miłości. Oddaje się nam, można powiedzieć tak jak to opisuje święty Jan w swojej Ewangelii w Kanie Galilejskiej, oddaje się nam jako oblubieniec. Chce nas obdarzyć czystą, świętą, doskonałą miłością i w ten sposób być razem z nami. I byłoby dobrze, gdybyśmy umieli również iść w kierunku tej czystej, świętej, dobrej miłości, żeby być razem z Chrystusem, bo On chce być z nami. Pragnie również, abyśmy ten chleb naszego człowieczeństwa umieli dawać innym, naszym braciom. Mamy rodziny. Czy potrafimy dawać siebie jako chleb temu drugiemu, którego przecież, no, teoretycznie mówiąc, miłuję, tak? Moją żonę, mojego męża, moje dzieci. Czy jestem jak chleb dla nich? A może często posypany dziegciem i nie do zniesienia. A powinien być jak chleb, który daje miłość, który pokrzepia, który umacnia.
To jest moja obecność w mojej rodzinie, wśród moich bliskich. Jeżeli tu potrafię tak być obecny, to i dalej w życiu tak będę obecny. Jeżeli tutaj szanuję swoje ciało, swoje człowieczeństwo, to i w życiu gdzieś będę szanował swoje ciało i człowieczeństwo. Jezus, kiedy rozmnożył chleb na pustyni, pokazał nam bardzo ładny gest, ale bardzo ważny. Wziął ten chleb w swoje dłonie, błogosławił. Ten chleb, tego chleba nie ubywało, starczyło dla wszystkich. Ale co zrobił? Dawał uczniom, a uczniowie dawali ludowi, który siedział w tych grupach po 50. I powiedział: wy dajcie im jeść. I Jezus chce, abyśmy sobie nawzajem dawali nasze życie jak chleb. Wy dajcie im jeść, czyli tym swoim bliskim, tym, którzy są wśród nas. Dlatego Jezus chce być z nami przez więź miłości i pragnie, aby ta więź miłości łączyła nas wszystkich. Abyśmy stanowili jedno. Jezus modli się w wieczerniku: Ojcze, spraw, aby stanowili jedno, jak my jedno stanowimy. Jezus chce, byśmy mieli życie, mieli je w obfitości, byśmy umieli dawać to życie innym. I pamiętaj, to jest tak, jak wtedy Jezus rozmnażał chleb. Wziął w dłonie, dawał i nie ubywało go. Starczyło dla wszystkich. Jeszcze 12 koszów ułomków zebrano. Jeżeli będziesz dawał miłość i dobro własnymi rękoma, będzie zawsze pełno i nie będzie go ubywało. Ale musisz w to uwierzyć i spraw, żeby Jezus był z tobą. To masz to zagwarantowane. Ale Jezus ma być z tobą i musisz w to uwierzyć. Nigdy tego dobra i miłości nie zabraknie w twoim życiu. Jezus wie, że każdy z nas chce naprawdę żyć. Dobrze żyć, chociaż jesteśmy jak małe dzieci, nieudolni, kapryśni, rozkojarzeni. Różne rzeczy się w naszym życiu dzieją. Ale Jezus wie, że chcemy żyć i dlatego został w tym chlebie, żebyśmy mieli życie, bo On nam chce dawać to życie. Żebyśmy mieli w sobie to życie.
Powiedział jasno i wyraźnie w synagodze w Kafarnaum: kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki, będzie żył przeze mnie i ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Czyli będziemy mieli to chwalebne ciało od Chrystusa. On je nam da, ale musimy o to się postarać. Być razem z Nim. Spożywać ten chleb eucharystyczny, ciało Chrystusa jednoczy się z Nim. Jeżeli zaufasz Chrystusowi, zapewniam cię, życie w tobie zwycięży, ale jeśli nie zaufasz, przegrasz.